Cześć! Dzisiaj powiem Ci coś, co naprawdę może zmienić Twoją decyzję o zakupie samochodu, bo to, co dzieje się teraz w salonach, nie zdarzało się od wielu, wielu lat. Wyprzedaże rocznika weszły na zupełnie nowy poziom. Mamy pierwsze rabaty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych, a w segmencie premium nawet ponad 100 tysięcy. I nie są to pojedyncze przypadki, tylko szeroka akcja, która ogarnęła cały rynek. Dlaczego tak jest? Powodów jest kilka, ale najważniejszy jest jeden. Koniec roku oznacza ogromną presję sprzedażową dla dealerów. Każdy salon ma swoje plany roczne, premie od importera, a listopad i grudzień to walka o każdy podpis. Właśnie dlatego teraz negocjuje się najłatwiej i najwięcej. Drugi powód to zmiana przepisów podatkowych. W przyszłym roku limit amortyzacji dla firm ma spaść ze 150 tysięcy złotych do 100. Dlatego przedsiębiorcy przyspieszają zakupy i biorą, co jest dostępne. A dealerzy, korzystając z okazji, czyszczą place ze wszystkiego, co zostało. Trzeci powód to kończące się dopłaty do aut elektrycznych. Importerzy chcą wyczyścić magazyny, zanim program się zmieni, a kupujący dosłownie rzucili się po ostatnie sztuki. Popyt na elektryki w ostatnich tygodniach wystrzelił tak mocno, że w niektórych salonach lista klientów podwoiła się w ciągu kilku dni. Ale jest jeszcze czwarty, najciekawszy powód. Chińskie marki. To właśnie one wymusiły największą korektę cen w Europie od dekady. Kiedy na rynku pojawiły się auta tańsze o 20, 30, a czasem nawet 40% od porównywalnych europejskich modeli, producenci, którzy przez lata trzymali bardzo wysoko ceny, musieli zejść na ziemię. I robią to teraz. Dlatego widzimy rzeczy, które jeszcze rok temu wydawały się nierealne. W segmencie premium rabaty robią naprawdę ogromne wrażenie. Mercedesy potrafią być tańsze nawet o 150 tysięcy złotych. BMW daje rabaty rzędu 25% wartości katalogowej, a Audi na dzień dobry potrafi dać aż 27% upustu. To są kwoty, których praktycznie nie było przez ostatnie lata, a jeśli były, to tylko na końcówce generacji i tylko w pojedynczych przypadkach. W markach popularnych wygląda to równie ciekawie. Skoda Octavia potrafi być tańsza o 20 tysięcy złotych. Nissan X-Trail ma rabat około 21,5 tysiąca. Volkswagen dorzuca tak zwaną sumę korzyści, która w zależności od modelu wynosi od 12,5 do 36 tysięcy złotych. W elektrykach jest jeszcze bardziej interesująco. Ford Mustang potaniał o 62,5 tysiąca złotych. Opel daje nawet 50 tysięcy rabatu, a Kia EV3 ma zniżki na poziomie co najmniej 5%. Do tego Dacia Spring wciąż jest najtańszym elektrykiem na rynku i ona też potaniała.
To wszystko składa się na największą presję cenową w branży od bardzo dawna. Ale to jeszcze nie koniec, bo zmienia się też rynek aut używanych. Auta młode, dwu- i trzyletnie zaczynają tanieć. Dlaczego? Bo część kierowców, widząc tegoroczne
Wyprzedaże, przerzuca się jednak
na nowe auta, a to z kolei zwiększa napływ samochodów prawie nowych do komisów i salonów. W niektórych modelach różnica między nowym autem a takim liczącym 2 lata potrafi wynosić 30, a nawet 40%. Dla kupujących to świetna wiadomość. Chińskie marki zamieszały na rynku tak bardzo, że niektóre z nich, mimo że są w Polsce zaledwie od 1 czy 2 lat, mają już około 10% udziału w rynku nowych samochodów. A w segmencie klientów indywidualnych i małych firm to nawet 15, a w niektórych miesiącach 20%. To absolutna rewolucja. A dla europejskich producentów to już nie jest sygnał ostrzegawczy, to jest regularny alarm. Bo marki, które przez lata żyły głównie z renomy, nagle muszą tłumaczyć, dlaczego ich SUV za 250 tysięcy złotych jest lepszy od auta chińskiego za 150 tysięcy. Ten ruch cenowy widać też w ubezpieczeniach. Jeśli samochód premium tanieje o 100 tysięcy, to pakiet AC może spaść o 2 czy 3 tysiące złotych i to w czasie, kiedy ubezpieczyciele również prowadzą swoje jesienne promocje. Czyli mamy pod koniec roku kompletne kombo zniżkowe. Tańsze auta, tańsze AC i tańsze pakiety dealerskie. Lepiej już nie będzie. Podsumowując, jeżeli myślisz o zakupie auta, to naprawdę ciężko sobie wyobrazić lepszego momentu niż teraz. Mamy największe rabaty od lat, ogromną konkurencję między markami, dostępność samochodów i presję sprzedażową, która działa na Twoją korzyść.
od ręki
I to dopiero początek,
bo sytuacja na rynku zmienia się z tygodnia na tydzień.
Dlatego już teraz zapraszam na kolejny odcinek Co kupujemy w przyszły poniedziałek, punkt 19. Do zobaczenia.